pierwszego lutego D I G T sto piętnaście kilometrów H pięć F T H R A dwa D D T. W drugiej generacji Qashqai stał się dostępny z silnikiem turbo o pojemności jeden i dwa dziesiąte litra. Do dwa tysiące szesnastego roku silnik ten miał nieodłączny problem ze zużyciem oleju, spowodowany doborem przez inżynierów niewłaściwych pierścieni tłokowych. Ponadto pojawił się inny problem polegający na tym, że w niektórych trybach pracy gazy ze skrzyni korbowej przedostawały się do góry przez zgarniacz oleju i pierścienie uszczelniające. Zmieniono oprogramowanie E Q i jeśli silnik nadal zużywał litry oleju, wówczas całość została zmieniona. Czasami dilerzy zmieniali tylko pierścienie tłokowe, ale to nie przynosiło żadnego efektu. Generalnie dwie trzecie takich silników dzisiaj praktycznie nie zużywa oleju, pomiędzy wymianami trzeba dolać maksymalnie jeden litr, czyli tak zwany raz na osiem tysięcy kilometrów. Ponadto łańcuch rozrządu tego silnika wytrzymuje średnio dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, zaczyna grzechotać i pojawiają się błędy w regulacji fazy. Nie ma sensu zwlekać z wymianą, bo skacze łatwo i naturalnie. A wraz z nim trzeba wymienić łańcuch pompy oleju, bo rozciąga się i grzechocze nie mniej niż łańcuch rozrządu. Układ bezpośredniego wtrysku paliwa nie jest naznaczony szczególnymi problemami, chociaż zdarzają się przypadki przedostawania się benzyny przez pompę wtryskową do silnika wraz ze wzrostem poziomu oleju w misce olejowej. Czujnik ciśnienia paliwa może ulec awarii, co wpłynie na dynamikę lub silnik w ogóle nie uruchomi się z powodu przepełnienia paliwa. dwa przecinek zero sto czternaście kilometrów M R dwadzieścia D D. Większość Qashqai drugiej generacji była sprzedawana z dwulitrowym, wolnossącym silnikiem benzynowym. Jest to silnik nowej szkoły, z aluminiowym, niewykładanym blokiem cylindrów, z napędem łańcucha rozrządu, parą przesuwników fazowych, wtryskiem bezpośrednim i bez kompensatorów hydraulicznych. Jeśli nie będziesz oszczędzać na oleju silnikowym i zastosujesz wysokiej jakości lepkość do pięć, trzydzieści lub bardziej płynną zero, dwadzieścia, nie będzie żadnych problemów ani marnowania oleju. To prawda, że łańcuch rozrządu będzie szeleścił przy stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrach. A przy wymianie świec zapłonowych irydowych dwadzieścia dwa czterdzieści jedenaście V A jeden C nowe należy dokręcić siłą dwudziestu nanometrów i nie większą, w przeciwnym razie głowica cylindra łatwo pęknie wzdłuż nadmiernie dokręconego gniazda świecy zapłonowej. Świece zapłonowe należy sprawdzić i, jeśli to konieczne, wymienić, jeśli występują drgania w pracy silnika i odpowiednio przerwy zapłonu. Dwulitrowy silnik przejeżdża bez żadnych problemów ponad trzysta tysięcy kilometrów. Tak, bezpośredni wtrysk paliwa nie pozwala na bezkarne włanie jakiejkolwiek benzyny do baku, ale generalnie nie ma z tym większych problemów. Nawiasem mówiąc, w prawie wszystkich Qashqai z tym silnikiem standardowe uszy trzymające połówki kanału powietrznego są zepsute. Pierwsza obejmą znajduje się na kanale wentylacyjnym bezpośrednio za lewym przednim reflektorem, a druga na górze skrzynki filtra powietrza, na prawo od prawej szyby, pod maską. Te uszy są bardzo delikatne i pękają dosłownie przy pierwszej wymianie filtra powietrza.
Zamiast tego użyj odpowiednich rzeczy, od plastikowych opasek po metalowe wsporniki A K dwadzieścia dwa siedemnaście myślnik jedenaście zero dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt do skrzynek filtrów. jeden i sześć dziesiątych D C I sto trzydzieści kilometrów R dziewięć M. Qashqai drugiej generacji otrzymał nowy turbodiesel o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra. Jest to francuski silnik opracowany przez Renault. W odróżnieniu od jeden przecinek pięć litrowego silnika tej samej firmy ma napęd łańcucha rozrządu. To prawda, że łańcuch zwykle wytrzymuje około sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ale jego blok cylindrów jest żeliwny. Nie możemy nie zauważyć, że żeliwny blok jest raczej słaby i może pęknąć przed dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. Wtedy albo olej zacznie dostawać się do płynu niezamarzającego, albo cały wypłynie. Ale możemy uspokoić kupujących i właścicieli Qashqai, nie było przypadków pęknięć bloków cylindrów diesla w crossoverze. Poza tym jeden i sześć dziesiątych D C I jest konwencjonalnym silnikiem wysokoprężnym we współczesnym znaczeniu. Trwa długo. Wszystkie dwupedałowe Qashqai są wyposażone w przekładnie C V T. Co więcej, wszystkie wersje tego crossovera z napędem na wszystkie koła są bez wyjątku wyposażone w przekładnie C V T. J F zero piętnaście E. Najsłabsza przekładnia C V T, oznaczona jako J F zero piętnaście E, trafiła do jeden dwa litrowego silnika turbo. Ta bezstopniowa przekładnia jest złożona, ma nawet przekładnię planetarną, która w rzeczywistości zapewnia dwa stopnie ruchu do przodu. Jego wprowadzenie do konstrukcji było konieczne, aby zwiększyć zakres przełożeń tak, aby jego pas pchający nie działał z grubsza wzdłuż krawędzi stożków. W praktyce wariator ten ledwo wytrzymuje sto tysięcy kilometrów i jest wysyłany do remontu z powodu zniszczenia łożyska wału wejściowego. Wióry z łożyska wpadają do zaworu sterującego pompy olejowej, do zespołu hydraulicznego i jego zaworów hydraulicznych. Ogólnie rzecz biorąc, jeśli lekko zaczniesz ten moment, wariator J F zero piętnaście E dosłownie ulegnie samozniszczeniu. Nawet w obudowie może pojawić się zużycie spowodowane luzem na wale wejściowym. Generalnie kupując auto z takim wariatorem warto zdjąć miskę i sprawdzić, czy zebrały się tam wióry. Jeśli uda Ci się wysłać ten wariator do remontu w początkowej fazie zużycia łożyska wału wejściowego, wówczas możesz jedynie uniknąć jego wymiany i sprawdzenia kanałów olejowych, wymieniając regulator pompy oleju. W najgorszym przypadku wymień wariator i poczekaj na tę samą historię. J F zero siedemnaście E. W dwulitrowym silniku wolnossącym i jeden przecinek sześć litrowym turbodieslu stosowane są różne przekładnie C V T. Są to odpowiednio J F zero szesnaście E i jego wzmocniona wersja J F zero siedemnaście E.
W przeciwieństwie do zero piętnaście C V T, te przekładnie C V T nie mają żadnych strasznych historii, a przy normalnej konserwacji i płynnym pedałowaniu bez nagłych startów te przekładnie C V T wytrzymują ponad trzysta tysięcy kilometrów. Bardzo ważna jest wymiana w nich płynu wariatora co czterdzieści tysięcy kilometrów, ponieważ te wariatory są niezwykle wrażliwe na jego czystość. Szczeliny w szpulach sterownika zaworu są minimalne, więc produkty odpadowe wariatora zakłócają ich ruchliwość. Zanika wówczas bezstopniowa płynność działania. Do uzupełnienia wszystkich trój wymienionych przekładni C V T stosuje się marka i płyn N S trzy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć M P, N S trzysta P w cenie pięćdziesięciu dolarów amerykańskich za litr lub jego liczne analogi, które są dwie do cztery razy tańsze. Wystarczy dokonać częściowej wymiany, a uzupełnienie zajmuje około czterech litrów nowego płynu do C V T. Należy także wymienić filtr dokładny i jego uszczelkę trzydzieści jeden pięćset dwadzieścia sześć myślnik trzy V X zero A. Filtry dokładne do wariatorów J F zero piętnaście E, trzydzieści jeden siedemset dwadzieścia sześć myślnik trzy J X zero A i J F zero szesnaście E, J F zero siedemnaście E, trzydzieści jeden siedemset dwadzieścia sześć myślnik dwadzieścia osiem X zero A, choć wymienne, w rzeczywistości są różne. Podczas częściowej wymiany oleju zdecydowanie zaleca się zdjęcie miski i jej oczyszczenie, przy okazji sprawdzając, czy magnesy złapały jakieś wióry. W misce pod agregatem hydraulicznym znajdują się filtry zgrubne. W Qashqai, w zależności od roku produkcji, występują dwie modyfikacje takiego filtra: trzydzieści jeden siedemset dwadzieścia osiem myślnik jeden X Z zero D, trzydzieści jeden siedemset dwadzieścia osiem myślnik dwadzieścia osiem X zero A. Zastąpili się nawzajem w grudniu dwa tysiące piętnastego roku. Pierwotnie filtry te kosztowały pięćdziesiąt dolarów. W zasadzie można je wymieniać co dwie do trzy wymiany oleju. Należy zamontować miski z nowymi uszczelkami trzydzieści jeden trzysta dziewięćdziesiąt siedem myślnik trzy J X zero A dla J F zero piętnaście E, trzydzieści jeden trzysta dziewięćdziesiąt siedem myślnik jeden X F zero D dla J F zero szesnaście E, J F zero siedemnaście E, a śruby miski dokręcić w odpowiedniej kolejności i z właściwym momentem, pięć i dziewięć dziesiątych nanometrów, a nie dowolnym sposób. Niektórzy właściciele wymieniają płyn wariatora metodą wymiany, to jest pompując, aż spuszczana ciecz stanie się klarowniejsza. To twój wybór, ale w tej metodzie zużywa się dwa razy więcej płynu C V T. W Qashqai z drugiej generacji często pojawiał się dźwięk pukania w przekładni kierowniczej. Jak to często bywa, stukanie następuje w wyniku zużycia tulei podporowej. W tym przypadku ta tuleja znajduje się po prawej stronie. Zużytą tuleję można wyciągnąć bez demontażu zębatki. Już przy podniesionym samochodzie należy skręcić kierownicą maksymalnie w lewo, wymontować prawy drążek kierowniczy, wyjąć uszkodzoną tuleję i włożyć naprawczą. Tuleje naprawcze produkowane są przez niektórych lokalnych producentów. Wewnętrzna średnica tej tulei jest inna dla angielskiego i petersburskiego Qashqai, odpowiednio dwadzieścia osiem i dwadzieścia sześć milimetrów.
Wentylator chłodnicy dwadzieścia jeden czterysta osiemdziesiąt jeden myślnik cztery E A zero A Qashqai nie jest zbyt trwały, wytrzymuje średnio sto tysięcy kilometrów. Jego wał nie posiada łożysk i obraca się na tulei. Z biegiem czasu zużywa się, dlatego wirnik zaczyna się obracać z luzem, czemu towarzyszą wibracje i dudnienie. Nowy oryginalny grzejnik kosztuje około czterysta dolarów, zamienniki są dwie do trzy razy tańsze. Nie ma nic specjalnego do powiedzenia na temat napędu na wszystkie koła Nissanów, kątowa skrzynia biegów jest niezawodna, nie ma złych miejsc jak u Koreańczyków, sprzęgło elektromagnetyczne do łączenia tylnej osi jest trwałe. Jak już wspomniano, napęd na wszystkie koła w tych samochodach jest połączony tylko z dwulitrowym silnikiem i przekładnią C V T, w ogóle nie ma opcji z manualną skrzynią biegów. Jeśli wpadniesz w poślizg w terenie, spróbuj przejść wszystkie niebezpieczne miejsca na piechotę. Elektronika bardzo dba o wariator, jazda ciasna jest dosłownie niemożliwa. Zwróć uwagę na osłony półosi, przeguby homokinetyczne często pękają po zimie. Łożyska kół przednich czterdzieści dwieście dwa myślnik cztery B zero A są drogie, oryginalne za dwieście pięćdziesiąt dolarów. Nierozerwalnie związane z węzłami. I wytrzymują około sto tysięcy kilometrów. Koszt zamienników wynosi średnio sto dolarów. Przednie wahacze Nissana MacPhersona są dostarczane wyłącznie zmontowane pięćdziesiąt cztery pięćset myślnik cztery C L jeden B i sprzedawane za sto dwadzieścia dolarów, co jest całkiem akceptowalną ceną w przypadku oryginału. Można jednak kupić zarówno ciche bloki, jak i przegub kuloi na rynku wtórnym i wydać na nie trzydzieści do czterdziestu dolarów plus ponowne tłoczenie. Końcówki układu kierowniczego D osiemdziesiąt sześć czterdzieści myślnik cztery B zero A wytrzymują około siedemdziesiąt tysięcy kilometrów, ich cena dochodzi do stu dolarów za oryginał i dwadzieścia do trzydziestu dolarów za dobre zamienniki. Oryginalne łączniki stabilizatora pięćdziesiąt cztery sześćset osiemnaście myślnik cztery C B zero A wytrzymują tyle samo czasu, ale kosztują trzydzieści dolarów amerykańskich. Oryginalne amortyzatory często rezygnują po stu dwudziestu tysiącach kilometrach. Przód pięćdziesiąt cztery trzysta dwa B M dziewięćdziesiąt jeden B kosztuje do stu siedemdziesięciu dolarów, tył pięćdziesiąt sześć dwieście dziesięć B M dziewięćdziesiąt dwa A do osiemdziesięciu pięciu dolarów. Tylne zawieszenie większości Qashqais jest niezależne. Zależny występuje tylko w egzemplarzach angielskiego zespołu z napędem na przednie koła. Multiwahacz, w którym na każdym kole znajdują się cztery dźwignie, a także belka skrętna, nie wymagają uwagi aż do przebiegu dwustu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Oryginalne ciche bloki nie są oferowane osobno dla tylnych zawieszeń. Oryginalne dźwignie wielowahaczowe kosztują od stu trzydziestu do trzystu dolarów. Ciche bloki kosztują od pięciu do dwudziestu dolarów za sztukę.
Do korpusu Qashqaia jest jedna uwaga, warstwa lakieru jest słaba, łatwo daje się odpryskiwać kamieniami i ścierać. Ale frytki nie rdzewieją. Jest jednak wyjątek, panel dachowy, tradycyjnie dla wielu marek, nie jest chroniony przed korozją w żaden sposób, chyba że warstwą farby. Dlatego odpryskiwana na nim farba łatwo kwitnie i powoli pęcznieje. Z reguły wszystko to pojawia się na krawędzi dachu nad przednią szybą. Nawiasem mówiąc, zwróć uwagę na stan szczeliwa między panelami nadwozia. Takie łączenia są w otworze drzwi bagażnika. Pęknięcia w uszczelce wskazują, że Qashqai był zaparkowany na wysokich krawężnikach lub chodził po stromym terenie. Światło reflektorów halogenowych jest szczerze mówiąc słabe. A w zbiorniczku płynu do spryskiwaczy nie ma czujnika, więc można go spuścić i pozostawić bez niego w najbardziej nieodpowiednim momencie. Nawiasem mówiąc, spryskiwacze reflektorów działają tylko wtedy, gdy same reflektory są włączone, co zmniejsza zużycie spryskiwaczy w ciągu dnia. Co możesz powiedzieć o wnętrzu Nissana Qashqai drugiej generacji? Ładnie wygląda, jest niedrogi i dość trwały. W zależności od klimatu dochodzi tu do zabawnej sytuacji. Tapicerka sufitowa zamoknie, spod osłon przeciwsłonecznych zaczyna kapać woda. Faktem jest, że za tapicerką znajduje się pianka gumowa, która zimą może wchłaniać skroploną wilgoć. Zamarznie i będzie się tam gromadzić, a na wiosnę stopi się i zacznie płynąć. Jeśli jednak podsufitka nad bagażnikiem zamoczy się i zacznie śmierdzieć płynem do spryskiwaczy, oznacza to, że wąż do spryskiwacza tylnej szyby został odłączony pod dachem. Odbojniki drzwi wytrzymują ponad sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, jeśli nie są smarowane. Jeśli nie chcesz doświadczać zużycia i skrzypienia, nałóż smar na drążki ogranicznika. Zdarzają się przypadki zmętnienia plastików w studzienkach urządzeń. Często pękają gwinty grzewcze przednich foteli, co zmusza je do zdjęcia tapicerki z siedzenia w celu naprawy pęknięcia.